Nazywam się Teresa Kortas. Jestem malarką. Na co dzień zajmuję się też projektowaniem graficznym. Tworzę malarstwo intuicyjne. Inspiruje mnie nieograniczony świat wyobraźni. Takie podróże wewnętrzne to doskonałe źródło pomysłów, inspiracji, wręcz niewyczerpalne źródło. Sztuka dla mnie to doskonała przestrzeń wolności, ekspresji, prawdziwego bycia i poczucia siebie. Jest to też miejsce rozwoju, wspaniałego rozwoju, rozwoju osobistego. Sztuka dla ludzi to taki moment zatrzymania się, czas na refleksję, zatrzymania tej gonitwy dnia codziennego. Jest to też zaspokojenie takiej naturalnej potrzeby harmonii i piękna.